Wrzuć chleb do gotującego się mleka. Będziesz w szoku, jakie danie można z tego wyczarować. Weź zwykły chleb i rozdziel go ręcznie na mniejsze kawałki. Następnie przelej 1 litr mleka do garnka. Gotuj je na małym ogniu, aż się zagotuje. Gdy mleko się zagotuje, wrzuć do niego chleb. Gotuj chleb w mleku przez około 3 minuty. Następnie za pomocą szczypiec wyjmij chleb do miski. Pozostałe mleko w garnku nie będzie już potrzebne. Poczekaj, aż chleb lekko ostygnie. W tym czasie przygotuj masę jajeczną. Wbij 3 jajka do miski i dodaj przyprawy. Mikserem ubij jajka na gęstą pianę. Tak powstałą masę jajeczną dodaj do miski z chlebem. Ponownie ubijaj mikserem, aż uzyskasz dość gładką konsystencję. Następnie przelej masę na okrągłą blaszkę wysmarowaną masłem. Wstaw ją na 10 minut do piekarnika nagrzanego do 200 stopni. Po tym czasie wyjmij spód i rozpocznij kolejny etap tego przepisu. Spód posmaruj sosem pomidorowym, a następnie dodaj tarty żółty ser. Kolejnym składnikiem jest salami. Rozłóż plastry salami na serze. Dodaj także ulubione warzywa. Ja użyłam kukurydzy, pieczarek i papryki. Ponownie włóż blaszkę z powstałym daniem do piekarnika na około 7 minut. Po tym czasie wyjmij i podawaj jako pizzę. Smakuje idealnie. Na pewno zrobisz ją ponownie.